Rozdział trzynasty. Nawrócenie Biernackiego. Zapadła noc, która była niespokojna dla Iwana i wszystkich, którzy pokochali go za jego łagodne usposobienie, ciepłe serce, za czytanie Ewangelii i za jasny umysł w jej objaśnianiu, a także za dobro, które przyniósł ze sobą. Podzielenie się torbą sucharów było wypisane w sercach ludzi złotymi literami i stało się podstawą określenia jego osoby. Tej nocy przyjaciele Iwana nie wypuścili go z górnych prycz i ułożyli go spać w swoim kącie. Nocą Aniścienka długo nie mógł zasnąć, tak jak i jego przyjaciele, oczekując napaści z dołu, gdzie znajdował się Biernacki i jego kompani. Wydawało się, że duch pojednania, kiedy wszyscy razem śpiewali wieczorną modlitwę, opuścił celę. Dzisiaj nawet nie było mowy o wspólnej modlitwie. Przez celę przeszła fala zakonu ludzkiego. Napełniła ją nieufność, która zrodziła strach i nienawiść. Ale zakon Boga jest wieczny. Wieczna praca jego umysłu. Iwan modlił się, wzywając Boga, by rozbudził umysł Biernackiego i zamieszkał w jego świadomości i sercu. I ta modlitwa, wzniesiona w prawdzie i miłości do wrogów, do tych, którzy prześladują i wyszydzają na wszystkie sposoby, została usłyszana przez Boga miłości. Nad ranem cela spała już swoim zwykłym, niespokojnym snem, umysły ochłonęły, a serca zmiękły i nie było w nich już zamiarów z poprzedniego wieczora. Po pobudce wszyscy, tak jak dwa dni wcześniej, zaśpiewali modlitwę Ojcze Nasz. Tego ranka brzmiała ona jakoś szczególnie poważnie i przejmująco. Burzowe chmury złości i nienawiści się rozwiały i po nich słońce pokoju zaświeciło szczególnie jasno i przyjemnie. W śpiewie nie brali udziału tylko Biernacki i jego trzech pomocników. Iwan to zauważył i zasmucił się. Kiedy ktoś zaproponował mu, żeby czytał Ewangelię, powiedział: Czytać na głos Ewangelię, by to przyniosło pożytek, można tylko wtedy, gdy wszyscy zgadzają się jej słuchać. A czy wszyscy mają ochotę słuchać i nie protestują? Czytaj, wszyscy się zgadzają, rozległy się głosy. Ale Iwan milczał w oczekiwaniu. Biernacki dobrze wiedział, do czego pije kaznodzieja. Kilka razy przeszedł się po celi i kiwnął zezwalająco w stronę Iwana. Czytaj, posłuchamy jeszcze dzisiaj, co nam tu zaśpiewasz.
Iwan przesunął się do brzegu pryczy, opuścił nogi, otworzył Ewangelię i przeczytał. Wy jesteście światłością świata. Tak powiedział Jezus swoim uczniom, zaczął Iwan. Dzisiaj też mówi te słowa. A do kogo? Do bogatych? Do dobrze urodzonych? Do tych, którzy są na wolności? A może do nas, którzy jesteśmy tu w niewoli, pozbawieni praw, krzywdzeni? Tak, dzisiaj mówi także do nas. Wy jesteście światłością świata. I jeśli my, którzy znajdujemy się w tej celi, zdołamy przyjąć to światło i ponieść go wszystkim, którzy nas otaczają, począwszy od nadzorcy, który pewnie teraz słucha nas pod drzwiami, wtedy nie może się nie wydarzyć cud duchowego wyzwolenia i radości wolnego ducha. Poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi, mówi Jezus Chrystus. Jeśli światło Chrystusa będzie w nas, to Jego promienie padną na tych, o których powinniśmy się modlić. I o naczelnika więzienia Kuzmienkę, i o gubernatora Poliszczuka, i o prystawa, i uriadnika. I tylko Bóg wie, jak cud duchowego wyzwolenia może sprawić, że zostaniemy uwolnieni z tego więzienia. Kto zna wolę Boga co do każdego z nas? Teraz powinniśmy dziękować Bogu za to, że dostaliśmy to światło nauki Chrystusa. Może to nasze spotkanie w więzieniu jutro skieruje nasze życie w taką stronę, jakiej w ogóle się nie spodziewamy. Bardzo pokochałem te słowa. Posłuchajcie. W godzinie bolesnej próby, w czas śmiertelnego doświadczenia, pod ciężarem wielkich cierpień, mój przyjacielu, nie zwieszaj głowy. Niech ciemność zabiega o to, co ziemskie. Dla nas to tylko zwiastun, a my wybraliśmy inny cel. Naszym ideałem jest miłość do wrogów. Na niebie nie mogą wzejść dwa słońca. Nie można służyć miłości i braterstwu i przelewać rzeki krwi. Ktoś westchnął, ktoś stuknął pięścią w pryczę z jękiem: o Boże! Biernacki gwałtownie poderwał się ze swojego miejsca, przeszedł się kilka razy po celi i powiedział: Mów dalej, dobrze mówisz, prawdę mówisz. I Iwan kontynuował. Bracia moi, jeśli ludzie poznaliby światło nauki Chrystusa, to niepotrzebne byłyby więzienia i policja byłaby bez pracy. Dobrze mówisz. To prawda, bracie, trzeba poznać światło, powiedział ktoś, a cała cela potwierdziła. Jestem przekonany, mówił dalej Iwan, że jeśli by nam teraz zaproponowano wolność pod warunkiem tego, że pójdziemy światu głosić światło nauki Chrystusa, to wszyscy by się zgodzili i naprawdę poszliby to robić. To prawda!
Chociaż jestem takim ciemniakiem, ale bym niósł. Od samego Boga bym wyprosił, ale bym niósł. Powiedział z przejęciem krawiec, którego głuchota nie była w stanie powstrzymać dostania się do jego umysłu słów Aniścienki o świetle. I nagle, jakby ktoś popchnął Iwana, zeskoczył z pryczy, zwrócił się twarzą do wszystkich siedzących i rozpostarł ramiona, jakby chciał wszystkich objąć. A potem powiedział z miłością: Drodzy bracia, przyjaciele moi, Bóg nakazuje teraz wszystkim pokutować. W niebie jest więcej radości z jednego grzesznika, kiedy się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Jezus wyciąga dzisiaj do nas swoje zakrwawione dłonie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam odpocząć. Biernacki wolno przeszedł się po celi. Milcząc, wpatrywał się w błyszczące oczy Aniścienki i zatrzymał się koło drzwi, jakby coś postanawiał. I nagle wyszedł na środek, podniósł do góry ręce, ścisnął pięści, potem wyprostował dłonie i krzyknął. Czy naprawdę jest taki Bóg, który może mi wszystko wybaczyć, który może mi podać pomocną rękę w tej godzinie mojego życia i może mnie pokochać? Jest taki Bóg! Głośno powiedział Iwan i upadł na kolana. Więźniowie zeskoczyli z prycz i także uklękli, a Biernacki upadł na twarz na podłogę i zaczął się modlić. Boże mój, Boże mój, czy naprawdę masz tyle miłości, że możesz przebaczyć takiemu grzesznikowi jak ja? Czy naprawdę mogę otrzymać przebaczenie? Przebacz mi, przebacz mi według wielkiego miłosierdzia Twego. Ja wierzę, wierzę, Boże, że możesz mi przebaczyć. Jestem złodziejem i bandytą. Jestem gorszy od złodzieja. Jestem mordercą niewinnych ludzi. Zabijałem matki i ich dzieci. Zabijałem starców. Przebacz mi, przebacz mi nikczemnikowi, jak rozbójnikowi na krzyżu. Przebacz mi, przebacz mi, przyjmij mnie. Zdarzył się cud, podobny do tego, gdy Jezus uleczył ślepego od urodzenia, który nie widział i zaczął widzieć. Biernacki, złodziej i bandyta, duchowo ciemny od urodzenia, czterdzieści lat żył jako ślepiec. Nagle przejrzał i zaczął widzieć światło Chrystusa. Jeśli by ktoś go zapytał o Aniścienkę, kto ci otworzył oczy, to mógłby tylko powiedzieć: nie wiem, nie wiem, kim on jest. Wiem, że byłem ślepy, a teraz widzę. Biernacki próbował wstać, ale nie mógł. Wstrząsał nim płacz i upadł z powrotem na podłogę. Dwóch ludzi pomogło mu wstać i podszedł do Aniścienki.
Drogi Wania, bracie mój, przyjacielu, muszę teraz opowiedzieć o sobie wszystko, niczego nie ukrywać o swoich przestępstwach. Powiedziałeś dużo Bogu, wszystko powiedziałeś jedynemu sędziemu, który może wszystko przebaczyć. Iwania obrócił go twarzą do drzwi, gdzie stał prokurator, śledczy i naczelnik więzienia. Wszystko słyszeli i widzieli. Aniścienka, powiedział naczelnik więzienia, pokazując prokuratorowi na Iwana. Aniścienka? Jak echo powtórzył Biernacki. Naczalstwo w milczeniu wyszło na korytarz. Aniścienka? Powtórzyła cała cela czterdziesta pierwsza. Takiego czegoś jeszcze w chersońskim więzieniu nigdy nie było. To był cud. Coś cudownego w oczach Pana i ludzi.